Jesteśmy już w Chicago. Wybieramy się z Przemysławem do największego w Stanach Starbucksa.
No właśnie.
Tutaj, tutaj pozdrowienia dla Agi i Jordana oraz Kasi.
Na kawusie. No to co, kawka, laptop, zamawiamy wizytówki, odprawiamy się. Także lunchik można powiedzieć w Starbucksie.
I ruszamy dalej na zwiedzanie.
Ania trochę pokrąci, pokręci i ruszamy dalej zwiedzać.
No trzeba przyznać, że robi wrażenie. Dużo. Ekipa po prostu wita nas. Ja takiego przyjęcia to się nie spodziewaliśmy. Fantastycznie. Wszystko tak zrobione z klasą.
Hi, greetings from Chicago. How are you? Welcome.
Is it really the biggest uh, Starbucks in Chicago?
Yeah, there's Starbucks in Chicago in the world, in the country, all over. We are over fifty-five thousand square feet. We roast all the coffee we serve. It's a really beautiful space. I'm happy to be here.
Szkoda, że nie możemy tego wszystkiego zabrać ze sobą. Cała konstrukcja, cała dekoracja w tym coffee shopie robi mega wrażenie. Nie mam zielonego pojęcia, co to jest, ale wygląda całkiem fajnie. Od kawy, herbaty, po merchandise, czyli ciuchy zrobione z worków.
Idziemy wyżej, bo to nie tylko jedno piętro, ale całe cztery. Idziemy szukać Przemka. Przemek gdzieś tam sobie siedzi na czwartym poziomie. Tak jak widzicie, wszyscy nie tylko jedzą i piją, ale podziwiają też widok ze Starbucksa na tętniące już życiem Chicago drapaczy chmur.
Siemano.
I jak Przemek, jak wrażenia?
Wrażenie? Fajne, ciekawe. Ciężko było znaleźć miejsce do siedzenia, a jak znalazłem, no, jak znalazłem, to każde piętro ma inne menu.
To coś innego z takim przekupem.
I to, co chciałem, nie jest dostępne na czwartym piętrze. Na czwartym piętrze są tylko koktajle. Także trzeba zejść na dół.
No ale, no ale mamy do wyboru cztery piętra.
Czekałem, czekałem na ciebie, żeby miejsce zająć.
Czyli można powiedzieć, że to może być cała wy-, wyprawa znowu na cały dzień, bo jeśli chcecie posiedzieć dłużej na każdym z pięter. Przemek, udało się upolować, ale widzę, że nie tylko kawę. O rety, jak to wygląda fantastycznie.
Tiramisu.
Można śmiało, śmiało powiedzieć, że zmęczenie już nas trochę dopadło i podejrzewam, że naprawdę jutro będziemy w, samo-, w samolocie spać jak takie suspy.
Jeszcze robię zdjęcia, chcę wrzucić zdjęcia na szybko. E, także jeszcze z pięć minut, tyle ile mi bateria starczy w laptopie. Bo niestety nie ma nigdzie po ładowarki ani miejsca, gdzie można z laptopem usiąść, co wydaje mi się troszeczkę e, disappointing.
Ładowarki.
No ale co, zrobimy co możemy i idziemy dalej zwiedzać Chicago. Ogólnie kawka bardzo dobra, kolejki ogromne, e, ceny też wyższe niż w innych Starbucksach w tym samym mieście. No ale wiadomo, płaci się za e,
Za widok.
Za widok i za miejsce. Także polecamy na pewno, trzeba zobaczyć.
A co będziemy zwiedzać za chwilę? Prawdopodobnie pójdziemy szukać magicznej fasolki. A jeśli nie wiecie, co to za fasolka, za chwilę się dowiecie. <laughs>
So that was fun. Let's go to the bean.